Hej, witam, tutaj Kosper. Jestem właśnie w Tokio, jak widzicie, dlatego też mam banana na ustach i dzisiaj to wy decydujecie, moi drodzy, jak spędzę dzień i <laughs> no niestety, ale e, kazaliście mi wstać o ósmej rano, jest już godzina prawie dziewiąta, dlatego że się trochę musiałem ogarnąć, troszkę jeszcze poleżałem w łóżku, przyznam się, dlatego, no dlatego, że trudno mi wstawać o tak porannej godzinie, ale kurczę, jestem w Japonii, więc zmotywowałem się i mega się jaram, dlatego że pokażę wam po prostu moje ulubione miasto na świecie, mój ulubiony kraj na świecie i jestem tak szczęśliwy, że mogę tutaj być znowu i tak naprawdę jestem tutaj dzięki wam, więc dziękuję wam, że, że mogę dla was nagrywać te materiały i dziękuję, że mnie subskrybujecie, dajecie mi łapkę w górę i po prostu bawicie się razem ze mną. Ogólnie jestem ubrany tak troszkę na sportowo, dlatego że kazaliście mi dzisiaj biegać z rana, więc jesteście dla mnie naprawdę bardzo bezlitośni. Ogólnie głosowanie było na Instagramie, na Insta Stories, więc jeżeli tam jeszcze mnie nie obserwujecie, no to wiecie co robić, nie? Tam nazywam się kosperpl, więc zapraszam, wbijajcie i po prostu czekajcie na takie różne akcje, gdzie to wy decydujecie o moim dniu w różnych fajnych miejscach. Jestem właśnie w seven eleven i zapytałem się was, czy zjeść dzisiaj kanapkę z makaronem, a raczej hot doga z makaronem, czy nikuman, i dobrze wybraliście, dlatego że wybraliście nikuman, jest to o wiele lepsze i zdrowsze, więc e, przynajmniej, przynajmniej zdrowo będę żył przez was. <laughs> A przy okazji wiem, że to lubicie, więc pokażę wam, co tutaj można kupić. Okej, mam już swoje jedzenie, wybrałem e, opcję z curry, dlatego że jestem ogólnie wielkim, wielkim fanem curry i no i chciałem wam też pokazać tą opcję, że nie tylko jest zwykła bułka, bo to jest ogólnie bułka na parze, tak mi się wydaje przynajmniej, bułka na parze, która w środku ma jakieś warzywka, wieprzowinę, no i oczywiście tutaj jeszcze jest curry. Um, I też stwierdziłem, że przejdę się na stację metra dalej, dlatego że chcę się w ogóle przejść i lekko rozgrzać przed bieganiem. To będzie moje pierwsze bieganie od naprawdę długiego czasu i boję się ogólnie, że przebiegnę maksymalnie kilometr i po prostu umrę ze zmęczenia. Spocę się jak po prostu wieprz <laughs> i, i umrę.
Mm, mm. Była. To jest serio dobre. Okej, jestem już na stacji. E, szukam teraz pociągu J R i lecimy do parku Yoyogi. Jestem już pod Yoyogi Park i niestety albo stety trzeba zacząć biegać, nie? Kazaliście mi, więc czego się nie robi dla widzów, ale z drugiej strony to było takie moje małe marzenie, żeby zawsze pobiegać w tym parku. Spełnię je dzięki wam. <laughs> Teraz nic, tylko jeszcze spotkać gonciarza i powiedzieć te słynne zdanie: o kurwa, gonciarz. <laughs> Według zegarka trzy kilometry. Myślę, że to wystarczy jak na mnie, jak na osobę, która totalnie nie biega. Może się zajawię i zacznę biegać w Polsce, nie wiem, możecie mnie zmotywować, bo tak czy siak chcę kupić sobie e, jedzenie pudełkowe, żeby trochę zrzucić na wadze i zjeść zdrowo. Ach, ale teraz czas na kolejne wyzwanie. Zapytałem was, czy iść oglądnąć Meiji Shrine, czy może Tokyo Tower. I jako że wybraliście Tokyo Tower, to też w przebitkach, to jak biegałem po Yoyogi, pobiegłem tam do Meiji Shrine i nagrałem wam dosłownie kilka takich momentów, e, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Chociaż jeżeli ktoś ogląda moje vlogi od dłuższego czasu i widział już poprzednią serię e, daily vloga w Japonii, to, to widział e, tą świątynię. Teraz jeszcze pójdę do jednego sklepu, dlatego że chcę coś kupić e, na pamiątkę, a potem lecę do hotelu, em, do pokoju Marty, mam nadzieję, że już wstała, e, i pójdziemy na Tokyo Tower. A to jest dowód na to, że naprawdę nie biegam, więc to był wyczyn dla mnie. <laughs> Jak wiecie, we wszechświecie musi panować równowaga yin, yang, te sprawy, więc jak teraz spaliłem kalorie, to czas je znowu naładować kawą mrożoną. Dużo cukru. Marta ma pokój dwa albo trzy pokoje w tamtą stronę, więc pewnie ma ten sam widok, ale no robi wrażenie, nie? Przywitaj się z moimi widzami.
Hej, pamiętacie mnie? Pewnie nie. <laughs>
<laughs> To ona nagrywała ileś tam lat temu na YouTubie, to jest taki dinozaur jak ja. Gdzie teraz lecimy?
E, Do Tokyo Tower.
Dokładnie tak. I ogólnie na każdym kroku tutaj są automaty z napojami, to jest mega fajne.
Przestań mi tak, nie rób mi tak, nie, nie, już nie.
Dobra.
Nie, Kosper, kurwa! To teraz wkładaj to.
Jakie miasto, taka wieża Eiffla, nie? Ogólnie wjazd na Tokyo Tower kosztuje około dziewięćset jen, tak?
No.
dziewięćset jen to jest niecałe, nie, to takie koło, coś koło trzech dych, więc kurczę, tanio jak na takie, tak po, jak na tak popularną rzecz, to jest okej, spoko. O, ładnie, nie? Napiszcie w komentarzu, czy ładnie. Ogólnie piszcie mi w komentarzu, czy podoba wam się Tokio. Zacny widok, zacny. Milordzie. I tam za chwilę będziemy, moi drodzy. Jako że ogólna widoczność dzisiaj jest taka, no, naciągana dwa na dziesięć, to wjeżdżamy na main deck, czyli na środeczek. I to jest dokładnie sto pięćdziesiąt metrów. Ogólnie mega się cieszę, że znowu wybraliście widoki, dlatego że w Seulu też chcieliście, żebym wjechał na taką wieżę i tutaj też jest naprawdę genialnie i moi tacy najwierniejsi widzowie wiedzą, że lubię wysokość, lubię też patrzeć na miasto w ogóle tak z góry i mega, mega, mega się jaram. To jest tak fajny dzień dzisiaj, że dziękuję wam, że głosowaliście tak fajnie, chociaż ta wstawanie o ósmej to tro- trochę było nie, nie halo. <laughs> Więc moi drodzy, tak się prezentuje Tokyo Tower. Dla mnie naprawdę fajne, fajne były widoki i myślę, że ten środkowy, powiedzmy, że przystanek totalnie, o, totalnie wystarczył. Bo jakby było to wyżej, to by już nie było takiego fajnego jakby widoku na te budynki, które są na tym samym poziomie.
Szczególnie, że jest średnia pogoda dzisiaj.
No to już też tak powiedziałem właśnie, że wybraliśmy to ze względu na średnią pogodę, ale teraz idziemy coś zjeść i wy, moi drodzy, wybraliście, że zjemy dzisiaj sushi.
Aha, tak?
Chociaż było mniej więcej fifty fifty, ale gdy akurat udostępniałem wi-, e, ten wynik, to sushi wygrało, ale tam, gdzie idziemy, też można zjeść ramen i jak zmieszczę, to też wam pokażę taki ramen, może nie z takiej restauracji, e, która się tym specjalizuje, ale zawsze jakiś będzie. To będzie mój chyba już siódmy, nie, może nie, ale no dużo ramen tutaj zjadłem, z piąty.
Piąty.
Kocham ramen. Ogólnie większość samochodów w Tokio jest taka kwadratowa, dlatego że jest idealna, żeby wpasować się w parking. Genialnie. Ale brzydkie. Ale genialne. Jesteśmy w autobusie i siedzimy na kole. Zobaczcie na to.
<laughs>
Ciągle ktoś dzwoni dzwonkiem. Proszę?
Otwórz. <laughs> Shibuya, moi drodzy, moje ulubione miejsce w Tokio, dlatego że to jest takie centrum wszystkich ludzi. Tutaj zawsze jak się z kimś spotykam, to właśnie w Shibuyi koło Hachiko, którego za chwilę wam pokażę. Chociaż dużo wam nie będę pokazywał, ponieważ stwierdziliście, że po jedzeniu mam wam pokazać Akihabara, a nie Shibuya. Ale tak troszkę wam zdradzę. Jak to się mówi? Uchylę wam rąbka tajemnicy.
Rąbka tajemnicy.
<laughs> Okej, więc właśnie jesteśmy w moim ulubionym miejscu, jeżeli chodzi o sushi w Tokio. I tutaj panuje tak jakby samoobsługa, dlatego że mamy tutaj tablet. Na tym tablecie wybieramy sushi i potem sushi tutaj taką drogą podjeżdża do nas. Tutaj może nie ma najlepszego ramen, ale jeszcze biorę właśnie, żeby się tak dobić i będę miał ruletkę. Może coś wygram, uwaga. No halo, halo. O. Okej, więc start. Muszę wylosować to właśnie. Ja, so close. Ja oficjalnie czuję się największym grubasem świata, a jestem tak objedzony, mój brzuch jest taki wzdęty, że jakbym teraz skoczył, tym, nie wiem, pożygał się.
Masakra po prostu. Ledwo idziemy.
Ja nie mogę już. Ale teraz zapytałem was, co wam mam pokazać, czy Shibuya właśnie dokładniej, czy Akihabarę. I zdecydowaliście jednogłośnie, no prawie, że będzie to Akihabara, więc lecimy, a raczej toczymy się. Chyba pierwszy raz jestem tak bliski pożygania się przez to, że tak dużo zjadłem w życiu. <laughs> Ale warto było, naprawdę pycha. Jesteśmy już w Akihabara, czyli potocznie Electronic Town. I tam za mną właśnie są gacha pointsy, ale wy zadecydowaliście, że dzisiaj będziemy jednak grali e, i próbowali wygrać różne dziwne rzeczy z maszyn do losowania, do gier.
Niestety w takich miejscach nie można zbytnio nagrywać, dlatego że osoby, które umieją w to dobrze grać, by nagrywały pewnie jakieś tutoriale, jak przejść coś, żeby wypadły te wszystkie maskotki. Ale jak widzieliście, e, zagrałem sobie, głosowaliście, że mam wydać na to tysiąc pięćset jen, więc miałem piętnaście prób. E, maskotka się przekrzywiła w drugą stronę i myślałem, że już ją będę miał, ale no niestety limit mi się wykończył, a więcej nie mam też gotówki e, przy sobie, więc musiałem zrezygnować, a chciałem ją wygrać dla mojej siostry, no niestety nie dzisiaj, nie dzisiaj, ale naprawdę fajna gra, polecam wam spróbować, to jest naprawdę bardzo trudne. No i też wiadomo, trzeba założyć, że jednak e, raczej ci się nie uda tego wygrać, ale pograć warto zawsze, bo fajna zabawa. Ok, jestem właśnie przed sklepem z retrogrami i konsolami i mega boję się tutaj wejść, bo podobno to jest bardzo tanio, a ja jestem na tyle nerdem, że coś kupię. <laughs> Oficjalnie możecie przywitać nowego członka rodziny. Nowa konsola. Eee, miałem tego nie robić już. Miałem tego nie robić. Teraz, żeby nie wydać więcej hajsu, po prostu e, lecę do hotelu, kupuję słone przekąski, ponieważ takie wybraliście. I znowu jeść, kurczę. Ja jeszcze nie jestem głodny, a no ale no, challenge to challenge, nie? Do zobaczenia w hotelu. A więc, moi drodzy, to są moje dzisiejsze łowy. Tutaj oto ta konsolka Nintendo Super Famicom. Mam nadzieję, że e, wśród subskrybentów są też tacy wyjadacze starzy, którzy <laughs> znają tą konsolę. E, dwie gierki, Dragon Ball i Street Fighter dwa. No i coś słonego do jedzenia, ponieważ tak zadecydowaliście. Tak się to prezentuje, zupka. Tutaj są e, sypkie dodatki, tutaj są dodatki wodniste i coś tutaj jeszcze takiego <laughs> dziwnego. Ogólnie zazwyczaj w takich zupkach rzeczy wodniste dodaje się dopiero jak wleje się wodę, ale tutaj przeczytałem, że wszystko dodaje się na raz. Mmm, <laughs> mm, pycha. Powiem wam tak, po próbie um, Korea jeden, Japonia zero, jeżeli chodzi o zupkę, ale i tak jest, nie wiem, dziesięć razy lepsza niż um, zupka z Polski. Jest ogólnie pyszna, oceniłbym ją na mm, osiem na dziesięć. Bałem się tego mięsa, które było wręcz sztywne, a z wodą zrobiło się takie, no, mięsne. Ale jest naprawdę spoko, jest smaczne i smakuje jak normalnie mięso. Więc no, taka mięsna zupka, lekko słona, podoba mi się to, polecam. Więc mamy tu jeszcze takie paluszki o smaku kurczaka i chipsy o smaku krewetki. Jako że krewetki naprawdę bardzo lubię, to te chipsy też jak dla mnie są dziesięć na dziesięć, dlatego że no smakują jak taka krewetka w postaci chipsa. O, jakbyście jedli prażynki krewetkowe, to to smakuje tak samo, tylko bardziej intensywnie. Natomiast tym się troszkę zawiodłem, dlatego że to jest bardziej posmak, a nie smak mięska, więc no temu dam takie cztery na dziesięć.